Nie jeden z Was pewnie zadaje sobie pytanie, jaką hincul by polecił premkę, tak abyśmy fajnie sobie nią pograli, pozarabiali i żebyśmy częściej do tej premki wracali, dlatego że czołg premium powinien być takim, który sprawia nam przyjemność z gry. Cześć, witajcie, ja nazywam się hincul i dzisiaj taką premkę Wam przedstawię, a mało tego, ta premka jest za darmo. Tak więc nie przegapcie, zostało jeszcze kilka dni, aby ten pojazd zdobyć, a jest to banalnie proste, jest dosłownie kilka misji do wykonania, między innymi na odbicie, między innymi na oddane strzały, na wygrane bitwy i praktycznie w przeciągu jednego dnia możecie zdobyć świetny pojazd E siedemdziesiąt pięć T S. Czołg ósmego poziomu nacji niemieckiej, czołg ciężki, czołg oczywiście premium. Słuchajcie, jest to świetna maszyna, jedna z lepszych, bym powiedział, na ósmym tierze. A dlaczego tak uważam? Ano zobaczcie na przykład na mobilność. Jedzie ze mną w Plutonie Gregor, którego pozdrawiam. Gregor, gdzie ty jesteś? Jedziesz czołgiem ciężkim. Zobaczcie, gdzie jest Gregor, a gdzie ja jestem. Ten czołg ma mobilność czołgów średnich. Dodatkowo mamy świetną penetrację. Penetracja wynosząca na podstawie dwieście dwadzieścia siedem, na pociskach premium aż dwieście osiemdziesiąt dwa. Tutaj uszkodzenia mamy trzysta sześćdziesiąt na strzał. Tak więc tutaj działo jest kalibru sto pięć milimetrów. Co w tym pojeździe mi się jeszcze podoba? Ano to, że ta wieża jest taka fajna, okrągła, obła. Nie ma tutaj aż na niej wiele słabych punktów. Bardzo przypomina wieżę z pojazdu Luwe, gdzie Luwe naprawdę, jeżeli chodzi o przebijalność tej, tej jego wieży, jest dość twardym pojazdem. Dodatkowo, słuchajcie, czas skupiania dwa i siedem, celność zero trzydzieści osiem. To oczywiście wszystko możemy zniwelować naszymi załogantami z odpowiednimi perkami. Plus do tego mamy świetną mobilność. To co powiedziałem, Patton dla przykładu, czołg średni na dziesiątym poziomie jeździ czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Ten czołg ciężki, taki typowo ciężki, jeździ również czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Mamy dodatkowo szesnaście koni na tonę, tak więc naprawdę tutaj maszyna, jeżeli chodzi o mobilność, dysponuje niesamowitą mobilnością. Cóż, bitwa na mapie koło podbiegunowe. Ja staram się podjechać dalej i tutaj będzie mała wywrotka, tak więc pojazd, tak jak widzicie, da się wywrócić <laughs> nawet czołg ciężki, ale mamy tą specjalną siatkę, tak więc ona nas tutaj broni od wszystkiego. Hop, jedziemy dalej. <laughs> Siatka na gołębie.
Słuchajcie, wracając już do ogólnie do zdobycia tego pojazdu, zostało kilka dni, mamy chyba do piątego kwietnia, tak, do piątego kwietnia. Dzisiaj jest drugi, jak ten materiał robi, robię. Wczoraj miałem ten materiał zrobić, ale niestety nie udało mi się. Tak więc mamy jeszcze kilka dni i nie zmarnujcie tego, bo jest to jeden z lepszych czołgów ciężkich na ósmym poziomie, czołgów premium. Naprawdę warto, świetna penetracja, bardzo fajna ogólnie rozgrywka tym pojazdem i bardzo często będziecie do niego wracać. Jest to naprawdę świetna maszyna, a wymagania na zdobycie tego czołgu są banalne, naprawdę są banalne. Jeżeli chodzi o na przykład odbicie, tutaj możecie wziąć nawet jakiś czołg, kurczę, na zimnej wojnie i tam bez problemu jesteście w stanie chyba tam odbić dwadzieścia pięć tysięcy czy piętnaście tysięcy, coś koło tego, ale no słuchajcie, jest to naprawdę bardzo prosto. Później mamy wygrać pięć bitew, następnie mamy, co tam jeszcze było, bo już nie pamiętam, ale no zadania są, nie wiem, no chyba prostszych już nie mogli wydumać. Przy takim pojeździe nawet wypadałoby się natrudzić ciut więcej, a oni naprawdę dali nam świetne operacje, gdzie możemy je zrobić praktycznie w jeden dzień. Ja szczerze powiem, zrobiłem ten czołg w jeden dzień. Zacząłem chyba tam grać Tygrysem P, tak aby nagrać dla was materiał. Odbijałem od czasu do czasu, coś tam się udało odbić i tak zdobywałem właśnie te odbicia. A gdyby nie to, to po prostu wsiadłem do Type'a Heavy'ego piątego i praktycznie w kilka bitew bym to zrobił, ale nie spinałem się, w jeden dzień bez problemu jesteście w stanie operację zrobić na ten pojazd, a uwierzcie mi, warto. Świetna, naprawdę świetna maszyna. Zresztą sami tutaj widzicie, i poraszować można, pojeździć jak wariat i działo naprawdę fa- bardzo fajne. Co do penetracji, sami doskonale widzicie. Tutaj penetracja jest aż dwieście dwadzieścia siedem. Ja akurat używam pocisków tych premium, dlatego że one są ciut szybsze, a nie chciałem się jakoś tam mocno bawić. Mimo to, używając tylko i wyłącznie pocisków premium, słuchajcie, nawet strzelając do arty, a arta to powinna tylko być chyba bita z, prem-, z premek za te wszystkie jej zła, ale mimo to, nawet używając tylko i wyłącznie pocisków premium, jesteśmy w stanie na tym czołgu jeszcze świetnie zarabiać. Tak więc polecam, polecam, naprawdę jeszcze raz polecam. Owszem, kiedyś ten pojazd był w innej wersji do zdobycia, ten Roger Dodger, taka cukierkowa, choinkowa wersja tych Hot Wheelsów, również ten pojazd posiadam, nawet go wymarkowałem, a teraz przyszła pora na markowanie właśnie tego pojazdu, dlatego że jest sama przyjemność grania tym czołgiem. Widzę już w bitwach coraz więcej tych pojazdów się pojawia. A dlaczego? Ano dlatego, że jest to banalne, banalnie proste wbicie tego czołgu i cieszenia się po prostu z rozgrywki tym oto właśnie E siedemdziesiąt pięć T S-em.
Jedyny mankament, jaki bym powiedział, owszem, pancerz, no tutaj musicie na to uważać, nie jest to jakoś bardzo mocno pancerny czołg, na ósemkach coś tam potrafi odbić, ale no raczej na pancerzu bym nie polegał aż tak mocno, ale jedyny chyba taki mankament, który ja akurat zauważyłem, to opuszczanie działa minus osiem stopni, tak więc no słuchajcie, jeżeli to można uznać za mankament w tym czołgu, no to to jest właśnie to. Minus osiem stopni opuszczanie działa. Jaki można by było porównać czołg do niego? Nawet Tygrys, ten King Tiger, nie jest chyba tak świetnym pojazdem jak właśnie T S, dlatego że mamy o wiele lepszą mobilność, mamy lepsze uszkodzenia, tam chyba jest trzysta dwadzieścia, o ile dobrze pamiętam, na Tygrysie. Czy Tygrys potrafi więcej odbić? Oj nie, jeżeli tutaj wystawimy delikatnie tylko wieżę, ta wieża, uwierzcie mi, potrafi naprawdę sporo odbić. No nie, słuchajcie, nie rozmawiamy o pojazdach dziesiątego poziomu czy dziewiątego, ale tutaj oczywiście mierzymy miarą do pojazdów ósmego poziomu i tutaj na ósemkach ta wieża potrafi naprawdę sporo odbić. Zostały nam trzy pojazdy, dwa są po tamtej stronie, tak więc nie wiem, czy do nich dojadę, ale tu może z tej górki, kamperki, może akurat mi się coś tam jeszcze uda wbić ze dwie pestki, zaraz zobaczymy. Nie ma sensu objeżdżać tego wszystkiego dookoła, bo zaraz pewnie oni zejdą, a może akurat z tej górki coś tam uda mi się wkleić jeszcze. O, grając na przykład w Plutonie, tak jak Gregor ze mną gra tym Amerykańcem, magazynkiem, no to on nie, nie dawał rady <laughs> za mną nadganiać, dlatego że jest o wiele, wiele wolniejszy, a ja już byłem o wiele bardziej z przodu, Gregor został gdzieś tam z tyłu i no ciężko mu było grać. Mówi, że kurczę, bierze meda, bo no nie daje rady. Dobra, wejdzie, wejdzie. O dobra, kawulec, o nie weszło. Tak więc polecam, słuchajcie, nie zmarnujcie tego, świetna okazja, naprawdę bardzo prosta misja, ogólnie operacja do zdobycia tego pojazdu, a bardzo, naprawdę bardzo polecam, świetna maszyna. Tak więc słuchajcie, z mojej strony to wszystko, dziękuję Wam ślicznie za uwagę, tak się prezentuje, już ten pojazd przedstawiałem, tak się prezentuje E siedemdziesiąt pięć T S, który, podkreślam, możecie zdobyć za darmo. Do usłyszenia, hej!